Cześć wszystkim, ja się nazywam Andrzej, a mój kanał AKEY It's My Life. Dzisiaj wycieczka Błędne Skały. Właśnie wybieramy pieniądze z bankomatu, lecimy po resztę ekipy i jedziemy. Ekipa zebrana, już tam się szykują. I co? Lecimy. Trochę minęło czasu. Mieliśmy wyjechać o 8. Jest, dochodzi 9. Tak, tak. Nie wiem, jak to będzie widać, zaraz sprawdzimy. No i co? Lecimy na te błędne skały, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że tam deszcz nie będzie padał. Ale miejmy nadzieję też, że właśnie może ten deszcz zmieni dużo ludziom plany i będzie ich mniej. Chociaż co to za różnica. Byle byłoby wejście możliwe, bo ponoć tam jest tak, że są jakieś limity ludzi, no ale no zobaczymy, no bo to jest ten labirynt. Jakieś później przebłyski może z trasy, a jak nie, to już z miejsca. Nie przedłużam. Patrzcie.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface.
Przerwa, jeszcze 40 minut jazdy.
And I could walk for days,
Ekipa poszła uzupełnić sobie do Biedry zakupy. Znaczy zakupy, w sensie napoje tam takie pierdoły. No.
Is there a chance for me?
I zaraz lecimy dalej. Już fajnie pogoda się przejaśnia. Ludzi tutaj mnóstwo. Ale co? Zobaczymy, jak dojedziemy, jak to tam będzie wyglądało. Na razie. No i dojechaliśmy. Jesteśmy na miejscu. Za mną tam kolejka aut. Tamtędy będziemy wchodzić. Ponad godzinę spaceru. Dziewczyny poszły pozałatwiać swoje sprawy. Czekamy, dojdą, idziemy.
Zdjęcia robię.
Ekipa już idzie przede mną. Idziemy ścieżką ewakuacyjną, bo tamten szlak niebieski zamknięty. Fajnie, że była informacja. To teraz ci, co będą się wybierać, powiedzmy za tydzień albo jutro, pojutrze, nie wiem, kiedy opublikuję ten film.
Miejmy nadzieję, że szybko uda mi się opublikować. Bo pomontować, znaczy opublikować to może szybko. Tylko ciekawe, jak tutaj będzie tym montażem, bo pewnie będzie duży, długi materiał, bo jest co robić. Także nawiasem mówiąc, jesteście tutaj, oglądacie, zostawiajcie po sobie jakiś ślad. Zbieram te 500 subskrypcji. Także lecimy dalej. Wyszedłem na czoło ekipy. Ekipa jest za mną. O, i już dopiero weszli do lasu i już jedzą. I już zaczynają jeść. Co będzie w połowie drogi? Będą to wyrzucać. A jak jest w ogóle?
Będzie lżej. Fajnie, przyjemnie.
No, czadzik. No, tak, zobaczymy jak będzie na górze, nie?
Nie ma gorąca upału. Dzisiejszy dzień jest bardzo fajny do wycieczki.
No. Także no, u nas padało, jak żeśmy wyjeżdżali, połowa drogi padało. Tutaj mamy sucho, bo tutaj mamy fajne parasole z drzew. Także tutaj się nic nie dzieje. O, tam fajna skała. No, także idziemy. Dopiero żeśmy zaczęli. Pierwsze podejścia. Takie rzeczy. No, fajnie porobione. No, ciekawe, jak to będzie dalej stromo. Takie podejścia do błędnych skał. Idziemy. No co? Takie stromości. Idziemy. Tak właśnie, chcę coś powiedzieć. Nie mogę. Chcę powiedzieć coś o położeniu tego labiryntu. Labirynt położony jest na obszarze Parku Narodowego Gór Stołowych. Ściągę mam, tak. Nie mam głowy do zapamiętywania fajnych rzeczy, co prawda, ale no nie zapamiętam, więc wam przeczytam. Kawałek wam będę jakiś tam fragment z tych informacji. Informacje są z Wikipedii, w razie jakby to pytał. Gór Stołowych. I obejmuje północno-zachodnią część Stoliwa Skalniak. Znajduje się między Kudową Zdrój a Karłowem, w pobliżu granicy z Czechami. Najbliższa miejscowość to Bukowina Kłodzka. Obszar mający powierzchnię do około 21 hektarów. Był rezerwat przyrody do czasu utworzenia Parku Narodowego Gór Stołowych. Lecimy dalej. Na później gdzieś tam będzie następna garstka jakichś informacji. Mi się wyłącza ta stabilizacja. Jakby coś nie było, nie grało, nie tak nie było. Sorry.
Takie mamy telefony. Może już niebawem jakiś zmienię na jakiś inny model. Fajnie mrzy, fajnie się idzie. Robimy plan na jutrzejszą wyprawę. To co, słuchajcie, to co, jutro? Halo, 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 mówi się.
Ale się co?
To jutro co? Gdzie lecimy? Sławę.
Dobra, możemy jechać na
I akcja jest. Jedną noc możemy jechać. Na 3 noce to już byłoby przegięcie.
Pomyślimy. Temat za gorący.
Pomyślimy. To znaczy, że siedzimy w domu.
Ja bym pojechała tam na cały dzień i na wieczór wróciła.
Dobra, pozdrawiam, nara. A tam z przodu macie fotografa właśnie. Zrobiła mi zdjęcie. Tu gdzieś będzie, po lewej, prawej stronie. Gdzieś się pojawi. Mamy taką fajną dróżkę. Tam żoneczka mnie kameruje. Fotkę robi. Dobra, poszła focia. Mamy takie fajne schodeczki. Taka górka, słyszycie jak sapią? No ja też sapię. A jeszcze widać, jaki jestem mokry.
Próbuj kupować bilety.
Takie zejście. Takie wejście, ponoć jeszcze 20 minut. Uwaga! Znajduje się na terenie ochrony ścisłej. Dalsze przejście drogą szutrową jest surowo wzbronione. Kieruj się w prawo ścieżką edukacyjną imienia inżyniera Kazimierza Klimowicza. Góry Stołowe. Kraina zrodzona z morza. O, w górach. Proszę was. Tam tak, a tam tak. Byłoby pięknie pewnie. Widoki stąd są na pewno zaczepiste, ale nie w taką mgłę. Idziemy się polabiryntować. Taka fajna dróżka. Idziemy sobie, odpoczywamy po tamtych stromych górkach. Ale zaraz będziemy musieli przyspieszyć. Mam bilety kupione online. Ekipa za mną. Bilety kupione online i one są na godzinę. I przez godzinę są ważne, więc musimy teraz znowu przycisnąć. Tam żeśmy cisnęli, bo było stromo, skały. Fajnie, to widać po mnie. No, a tutaj mamy taką dróżkę fajną. Także lecimy. Chwila przerwy. Trochę się spociłem. Tam mają przerwę na jedzenie. A ja mam następną dawkę informacji o powstaniu Sudetów. Sudety powstały na dnie górnokredowego morza. Osadziły się grube pokłady piaskowców.
W trzeciorzędzie w czasie orogenezy alpejskiej zostały one wydźwignięte wraz z całymi Sudetami. Następnie rozpoczął się długotrwały okres erozji i odprowadzenia zwierzeliny na skutek nierównej odporności poszczególnych warstw skalnych na wietrzenie i poszerzenie szczelin. Przecinających masywy w trzech kierunkach powstały głębokie na kilka metrów korytarze o zmiennej szerokości. Czytam to chyba z trzeci raz. Udało się za trzecim razem. No, także dobra, lecimy dalej. Mam jeszcze coś o nazwie, ale to gdzieś kawałek dalej. Na razie. I pomaszerowali dalej. Tam jest fajna skała. Ja ci pozwalam.
I tam pada. Prawda.
Dziura. Taka dziura. Taka fajna skała. Dobra. Jesteśmy na szczycie. To jest ponad 800 metrów nad poziomem morza, jakoś tak. Tych danych nie mam. Teraz coś o nazwie. Dlaczego Błędne Skały? Przez kilka lat po II wojnie światowej Błędne Skały najczęściej nazywane były Wilczymi Dołami. Takiego terminu używali m.in. żołnierze Wojsk Ochrony Pogranicza w meldunkach sytuacyjnych, dziennikarze w relacjach prasowych, czy niektórzy autorzy przewodników, jak na przykład Anna Ignacy Podtocy. Niekiedy porównano Błędne Skały do ruin zamczyska. Według legendy Błędnej Skał stworzył Liczyrzepa.
Sfinks czy jak? Taki egipski.
No, to by było z informacji tyle. Lecimy teraz tam na punkt widokowy. Zaraz Wam go pokażę, ale z niego nie będzie nic widać, bo mamy taką pogodę, jaką mamy. Dobra, lecimy.
Jestem ja.
Widzisz, to jest zły pomysł. Nawet pies cię nie
Tu jest jeszcze wężej. Jestem. Co tam nie? Przejście musi być. Nie wiem, o co chodzi. Gdzie ja idę? Ale idę.
A ja nie. Ja też nie. Jeszcze mam luzu. Uwaga, stąd.
Tam prosto trzeba iść. Tam.
Przez tą dziurę?
No. Widzicie tylko urywki tego, co można zobaczyć. Musicie to być. Musicie to być. Żeby to zobaczyć. Nie wszystko można pokazać nagrywając kamerą. Zaraz tam zaświecimy, co tam jest. A to nic nie ma. Liście są. No, tutaj kijki podparte. To normalne.
O! Teraz już głowy.
Kijek musi być, żeby skała się nie zawaliła. Aha, to jest ten wypływający okręt. Tak, tak. To jest dziób. Co tam nie? Ojoj. Dzień dobry.
Nie było miejsca.
Dwunożny grzyb. Aha. No widzisz, no i coś to do grzyba będzie podobne? Jak ty to widzisz? No jest.
Wygląda bliżej.
O, tak. Mamy dwie nogi. Jedną tu, drugą tu. Trochę jakieś mamy prześwietlenia, ale to nic. No i grzyb wygląda jak grzyb. Bym sobą, jakbym tam nie zobaczył. Elegancko. Tak, takie kryjówki. Ale tam jest dziura jeszcze do góry. Bo widzę tam światło. O, no już są tam.
Ja pomalutku. Tu jest mokro tylko.
No. I jest. Ja kuku, panie kruku. I by panienka z okienka.
Stój. Mama zrobi I starucha z okienka.
O.
Gębą. Oj, to kurza w stopkach.
Trochę nam zaczyna padać. Ale takie coś to nic. Takie rzeczy. Fajnie by było, jakby gdzieś można było zostawić plecaki. No przecież z tymi plecakami to masakra. Nie, to ja chcę pole przejść górą chyba. Albo nie, nie da rady górą.
Moje bioderka już nie znają.
Dobra, bo trzeba zrobić coś takiego. Dobra, pokażę wam, jak ja to przechodzę. Przechodzę to tak. Nie wiem, czy to widać. Nie będzie widać. Nie da rady, musiałby ktoś nagrywać. Takie rzeczy, tak. Nie, muszę ściągnąć plecak. Dobra, plecak ściągnięty. Mam go w ręku, w którym mam telefon. Trzeba uważać na łeb. Tutaj taka luka. Tam żonka nagrywa.
Zdjęcia.
O, zdjęcia robię, nie nagrywa. O. Pokazuję buzię. No. Trochę taki nachylony jest. Trzeba się powyginać. Fajnie by było, byłoby bez plecaka, tak byłoby lepiej. O, tu mamy takie przejścia, ale takie bajowe na dole.
Tak, oczywiście, naokoło. O! O! No, nie przejdziesz tamtędy. Dobra, bo muszę złapać sobie telefon. O, i tu są te wąskie rzeczy też. Tym razem idę ja pierwszy. Ale to jeszcze nie jest tak tragicznie. O, to jest to.
A odwrócisz się?
Pewnie, że się odwrócę. Idziemy dalej. Jeszcze da rady przejść, nie jest tak źle. Chociaż już mi tu pienia coś. O, mam saszetki, torebki, plecak. Telefon w ręku. Nie mogę się podeprzeć. Już jestem. Tu trzeba się nachylić. Dobra, przepuścimy ludzi. Stań tu z boku na razie. O, i oczywiście plecak. O, i trzeba iść na kucki prawie, że? O, ciasno. No, ramiona trzeba było zwęzić. Plecak przed siebie i dopiero można było przejść.
O Boże! Mama, teraz będzie ostro! Jak mokro. Ale kruto trzeba. Okej, au!
Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise.
I taki to był labirynt. Wyszliśmy z labiryntu. Będziemy zaraz chodzić z powrotem na dół. No i co? Taki był labirynt. Chcesz zobaczyć więcej? Przyjedź, przejdź i zobacz. No i byłoby tyle. Może jeszcze coś z trasy na dół. Gdyby nie było, to jak jesteś w tym miejscu, zostaw lajka, subskrypcję. Jak cyferki rosną, jest fajnie. Pozdrawiam, cześć.
Na powrocie z labiryntu Kudowa Zdrój,
But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories?
kaplica czaszek. Tutaj macie całun, kopię całunu.
Will I slowly lose my mind?
Później park, woda. Dla mnie bardzo dobra.
Will I slowly lose my mind?
Smakowała mi. Później spacerek w parku.
Will I slowly lose my mind?
Obiadek, parę fotek.
Will I slowly lose my mind?
Macie fontannę, palemki fajne, właśnie tutaj zdjęcie z Instagrama. No i zdjęcie pod sklepem Dagmary.